Dodatkowe dziewięć tysięcy złotych emerytury miesięcznie przez dwadzieścia lat? Dla wielu brzmi to jak nierealna obietnica, ale w świecie finansów liczby nie kłamią. To nie jest wróżenie z fusów, tylko wynik chłodnej kalkulacji opartej na konkretnym modelu. Zapomnij o optymistycznych założeniach. Przejdziemy przez liczby, które pokazują, jak realnie przejąć kontrolę nad swoją przyszłością. Często słyszymy, że inwestowanie to domena bogatych, ale prawda jest taka, że to domena cierpliwych i zdyscyplinowanych. Ten film ma być dla Ciebie dowodem na to, że systematyczne budowanie portfela, oparte na logicznych założeniach, może przynieść finansową wolność. Tradycyjnie prośba o suba i lajka, które na pewno się nie zmarnują. Zaczynamy. Zanim przejdziemy do moich wyników, musimy zrozumieć, dlaczego w ogóle o tym rozmawiamy. Obecny system emerytalny opiera się na umowie pokoleniowej, która na naszych oczach przestaje być wydolna. Demografia jest nieubłagana, rodzi się coraz mniej dzieci, a my żyjemy coraz dłużej. To sprawia, że tak zwana stopa zastąpienia, czyli relacja twojej emerytury do ostatniej wypłaty, drastycznie spada. Dzisiejsi trzydziesto- i czterdziestolatkowie muszą przygotować się na to, że ich państwowa emerytura wyniesie jedną trzecią ich zarobków. Scenariusz głodowych emerytur to nie straszenie, ale realność, która dotknie nas już niedługo. ZUS być może zapewni Ci bazę, która pozwoli na opłacenie rachunków i zakup chleba razowego. Ale o rozsądnym standardzie życia, podróżach czy opiece medycznej możesz zapomnieć, jeśli nie zbudujesz własnego kapitału. I tu pojawiają się dwa konta emerytalne, o których powinni od dawna nauczać w liceach. Indywidualne konto emerytalne oraz indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. I K E oraz I K Z E to nie są opcjonalne produkty dla hobbystów finansowych. To twoje prywatne, antypodatkowe zabezpieczenie. W normalnych warunkach państwo zabiera ci dziewiętnaście procent od każdego wypracowanego zysku kapitałowego w ramach tak zwanego podatku Belki. W I K E ten podatek znika całkowicie pod warunkiem wytrwania w inwestowaniu do sześćdziesiątego roku życia. Z kolei I K Z E działa jak natychmiastowa tarcza podatkowa. Każdą wpłatę odliczasz od swojego dochodu w rocznym zeznaniu podatkowym. To oznacza, że w zależności od twojego progu podatkowego państwo zwraca ci od kilkunastu do ponad trzydziestu procent wpłaconej kwoty bezpośrednio na konto. To jedyny legalny sposób, by procent składany pracował w sterylnych warunkach, bez pomniejszania kapitału. Wyobraź sobie, że przez dwadzieścia pięć lat oddajesz jedną piątą swoich zysków państwu. W skali całego okresu to kwoty idące w setki tysięcy złotych, które tracisz bezpowrotnie. I K E i I K Z E zamykają tę lukę i pozwalają, by każda złotówka pracowała wyłącznie na Twoją przyszłość. Przejdźmy do konkretów, na których opieram mój model. Na moich kontach I K E oraz I K Z E znajduje się obecnie sto trzynaście tysięcy złotych. Prowadzę je od dwa tysiące siedemnastego roku i w pierwszej kolejności wykorzystuję limit I K Z E, dopłacając następnie do I K E ile jestem w stanie. Do momentu osiągnięcia wieku emerytalnego pozostało mi dwadzieścia pięć lat.
To długi horyzont, ale właśnie w takim czasie procent składany pokazuje swoją prawdziwą potęgę. W obliczeniach musimy uwzględnić inflację, którą przyjmuję na poziomie trzech i jednej dziesiątej procent rocznie. Moje założenie to nie strzał w ciemno, to realna średnia krocząca z ostatniego ćwierć wieku, która uwzględnia zarówno okresy deflacji, jak i wysokie odczyty inflacji z ostatnich lat. Zakładam również realny zwrot z inwestycji na poziomie czterech punktów procentowych ponad inflację. Co to oznacza w praktyce? Musimy wyliczyć tak zwaną stopę nominalną. Pieniądz traci na wartości w sposób ciągły, więc inflacja podgryza nie tylko kapitał, ale i wypracowany zysk. Aby realnie zarobić cztery punkty procentowe ponad inflację na poziomie trzech i jednej dziesiątej procent, mój portfel musi nominalnie, czyli w czystych liczbach na koncie, rosnąć w tempie siedmiu i dwudziestu dwóch dziesiątych procent rocznie. To jest nasz cel inwestycyjny. Czy to dużo? Dla aktywnego tradera to może być mało, ale dla pasywnego inwestora długoterminowego, korzystającego z szerokich funduszy E T F na światowe akcje, jest to wynik całkowicie osadzony w realiach historycznych. Dodatkowo mechanizm działania opiera się na pełnej kapitalizacji. Nie wyciągamy dywidend, nie konsumujemy zysków. Pozwalamy im wracać do portfela i pracować na kolejny wzrost. To jest efekt kuli śnieżnej. Choć giełda bywa zmienna i na pewno napotkamy po drodze bessy, historia uczy, że dwudziestopięcioletni horyzont inwestycyjny potrafi wygładzić niemal każde rynkowe zawirowanie. Mój model nie zadziała bez stałego dopływu paliwa. Przeanalizowałem średnie wpłaty z ostatnich dziewięciu lat. Kwota, którą oszczędzam na emeryturę, wynosi dziewięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt złotych rocznie. W przeliczeniu na miesiąc daje to kwotę siedemset osiemdziesiąt złotych. To kluczowy punkt odniesienia dla każdego, kto ogląda ten materiał. Często wydaje nam się, że aby zbudować milionowy portfel, trzeba odkładać połowę pensji, albo żeby mieć wysoką prywatną emeryturę, trzeba w pełni wykorzystywać limity I K E i I K Z E każdego roku. Wielu youtuberów pokazuje właśnie taki świat, w którym przelewa na konta emerytalne po kilkadziesiąt tysięcy złotych. Niestety, rzeczywistość jest mniej kolorowa. W momencie, kiedy zdecydowanie większość Polaków nie wie, co to I K E i I K Z E, a połowa z nas nie ma oszczędności, trudno oczekiwać spektakularnych wpłat. Moja historia pokazuje jednak, że przy zwykłych zarobkach da się odłożyć sensowne pieniądze, jeśli będziemy regularni. siedemset osiemdziesiąt złotych miesięcznie to kwota zbliżona do raty za telefon lub kosztu kilku kolacji na mieście. Można ją wygospodarować, nadając swoim finansom odpowiednie priorytety. Ważne jest to, że mój model nie zakłada, że musisz wpłacać tę sumę co miesiąc z zegarmistrzowską precyzją.
Życie bywa nieprzewidywalne. System I K E i I K Z E pozwala na ogromną elastyczność. Możesz wpłacić cały roczny limit w styczniu, a możesz robić to małymi kwotami przez cały rok, zależnie od premii czy zwrotów podatku. Kluczowa jest suma roczna. Jeśli uda Ci się utrzymać ten średni poziom wpłat, Twój portfel zyska masę krytyczną, która pozwoli mu na samodzielny wzrost. Dopłaty to paliwo, ale to czas i stopa procentowa są silnikiem, który dowiezie Cię do celu. siedemset osiemdziesiąt złotych miesięcznie to cena Twojego spokoju za dwadzieścia pięć lat. Czy to drogo? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Połączmy nasze składowe w jedną całość. Poziom startowy to sto trzynaście tysięcy złotych. Horyzont inwestycyjny wynosi dwadzieścia pięć lat. Dokładamy do tego brak podatku Belki w ramach I K E i I K Z E oraz dopłaty na poziomie siedmiuset osiemdziesięciu złotych miesięcznie. Zakładam nominalną stopę zwrotu w wysokości siedmiu i dwóch dziesiątych procent. Wynik na koniec okresu to milion dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Nie kończmy jednak naszej analizy w tym miejscu, ciesząc się z faktu bycia milionerami. Milion złotych w dwa tysiące pięćdziesiątym roku nie będzie wart tyle samo, co milion dzisiaj. Przez inflację na poziomie trzech i jednej dziesiątej procenta siła nabywcza tej kwoty będzie odpowiadać dzisiejszym około sześciuset tysiącom złotych. Ale spokojnie, to wciąż ogromna kwota, która została wypracowana niemal w tle twojego życia. Prawdziwe pytanie brzmi, co ten kapitał może dla ciebie zrobić w praktyce? Jak przełoży się na twoje codzienne życie przez kolejne dwie dekady, kiedy już nie będziesz chciał lub chciała pracować? To moment, w którym przestajesz być petentem systemu, zależnym od waloryzacji świadczeń państwowych. Masz swój własny fundusz, który jest w pełni dziedziczny i odseparowany od budżetu państwa. A teraz najprzyjemniejsza część, czyli wypłaty środków, które były inwestowane przez prawie trzy dekady. Przyjmuję, że chciałbym mieć dodatkową prywatną emeryturę wypłacaną co miesiąc przez dwadzieścia lat. W wariancie pierwszym po prostu zaczynamy korzystać ze swojego kapitału. Możemy założyć, że w momencie przejścia na emeryturę sprzedajemy wszystkie aktywa, chowamy pieniądze na bezpiecznym, nieoprocentowanym koncie i wypłacamy je w równej kwocie co miesiąc. Efekt? pięć tysięcy dwieście złotych miesięcznie wędruje prosto do twojej kieszeni przez pełne dwadzieścia lat. Kiedy jednak przez kilka dekad oszczędzałeś, oszczędzałaś na emeryturę, dlaczego przestać inwestować teraz? Istnieje drugi wariant wypłaty środków, który jest znacznie bardziej efektywny. Zakłada on, że kapitał, który pozostał na koncie po comiesięcznej wypłacie, nadal jest zainwestowany i pracuje na te same cztery punkty procentowe ponad inflację. W tym scenariuszu dzieje się prawdziwa magia. Twoja miesięczna wypłata wzrasta do poziomu dziewięciu tysięcy dziewięciuset piętnastu złotych.
Tak, prawie dziesięć tysięcy miesięcznie przez dwadzieścia lat. Tak ogromna różnica wynika z faktu, że w drugim przypadku spora część Twoich wypłat jest finansowana z zysków, które Twój milion wciąż generuje, pozostając na rynku. Ty wypłacasz część, a reszta pracuje na Twoją kolejną wypłatę. To jest różnica między posiadaniem pieniędzy a posiadaniem maszyny do generowania gotówki. To pokazuje, że strategia mądrego wypłacania jest tak samo ważna jak sama faza gromadzenia oszczędności.
Budowanie kapitału emerytalnego to maraton, w którym decydują trzy siły: czas, regularność dopłat i stopa zwrotu. Im wcześniej zrozumiesz, że państwowa emerytura to jedynie kroplówka, tym szybciej zaczniesz budować swój fundament.
Oczywiście musimy być rzetelni. Inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem. Rynek może przejść przez dekadę stagnacji, a inflacja może zaskoczyć nas negatywnie. Istnieje również ryzyko sekwencji zwrotów. Jeśli giełda mocno spadnie w Twoim pierwszym roku emerytury, Twoje wypłaty mogą mocniej nadwyrężyć kapitał. Dlatego mądre zarządzanie portfelem w fazie wypłat jest również istotne. Jednak brak jakiegokolwiek działania, moim zdaniem, to o wiele bardziej ryzykowna strategia. Skazuje nas na starość, być może naznaczoną chorobami i dodatkowymi wydatkami, na bycie zależnym od systemu. Moje liczby pokazują, że milionowy portfel i wypłaty rzędu pięciu czy nawet dziesięciu tysięcy złotych, jak w drugim scenariuszu, nie są zarezerwowane dla finansowych geniuszy. Są w zasięgu ręki każdego, kto zacznie traktować inwestycje emerytalne jako element swojego budżetu. Każdy z nas startuje z innego poziomu i ma inny czas do mety. Daj znać w komentarzu, jak długo już inwestujesz z myślą o przyszłości i jaka jest Twoja idealna wysokość inwestycyjnej emerytury. Nie zapomnij o lajku i subie. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym materiale.